Dziś pokażę, jak działa tłokowa sprężarka chłodnicza. Mamy tutaj wcześniej pociętą sprężarkę. Widzimy podłączenie prądu. W tym miejscu powinien znajdować się zawór ssący, za pomocą którego sprężarka zasysa pary czynnika do obudowy. W dolnej części widzimy rurkę tłoczną wyprowadzoną na zewnątrz obudowy oraz zawieszenie sprężarki. W tym miejscu powinien znajdować się olej służący do smarowania ruchomych części. Sprężarka działa w ten sposób, że silnik elektryczny napędza wał korbowy i ten z kolei porusza tłokiem w cylindrze. I tak podczas ruchu tłoka w dół następuje zasysanie par czynnika z obudowy tymi kanalikami. Otwiera się zawór ssący i czynnik zostaje zassany do cylindra. Następnie podczas ruchu tłoka w górę czynnik zostaje sprężony, otwiera się zawór tłoczny. Może tutaj będzie go lepiej widać. Czynnik zostaje wypchnięty tym kanałem, a następnie tymi kanalikami i za pomocą rurki tłocznej na zewnątrz obudowy. Widzimy tutaj jeszcze kanaliki służące do smarowania ruchomych części sprężarki. Wrażliwymi elementami sprężarki są właśnie płytki zaworowe, które mogą ulec odgięciu, na przykład podczas uderzenia cieczy. I na przykład korbowód, który przy niedostatecznym smarowaniu lub jego braku może ulec oberwaniu.